O, hej! Nie zauważyłem was spod mojej magicznej kapy. Pozwólcie, że ją sobie odłożę. Dlaczego jest to magiczna kapa? Magiczna peleryna wręcz nawet. Ponieważ jest to jeden z nie, nieodzownych elementów, które są konieczne do przeniesienia się w świat, który dla zdecydowanej większości ludzi jest światem zupełnie nigdy nieznanym, a nawet i w świecie fotografii jest światem dla zdecydowanej większości ludzi zupełnie zapomnianym. Trochę ludzi kojarzy, czym jest fotografia wielkoformatowa. Niestety większość fotografów, którzy żyją w naszych czasach, którzy nie są, powiedzmy, osiemdziesięcio-dziewięćdziesięcioletnimi weteranami fotografii, nie wie, z czym fotografię wielkoformatową się je. Może, może z moją pomocą uda Wam się troszeczkę tego świata skubnąć i troszeczkę ten świat zdecydowanie bardzo, ale to bardzo magiczny liznąć. To, to jest prawdopodobnie najlepszy aparat fotograficzny, którym kiedykolwiek robiłem zdjęcia, a do niego przypięty jest prawdopodobnie najlepszy obiektyw fotograficzny, którym kiedykolwiek robiłem zdjęcia. Sam ten aparat ma dosyć rozbudowaną historię, historię, której ja aż tak dobrze nie znam i prawdopodobnie mógłbym zrobić osobny film na temat historii tych aparatów. Były to aparaty marki Graflex, produkowane w Nowym Jorku w Stanach Zjednoczonych i w latach dwudziestych, trzydziestych i czterdziestych takiego typu aparaty, czy też nawet bracia i siostry podobne do tego Speed Graphica modele, były używane przez fotoreporterów. Takim koronnym, tutaj akurat bardzo dobre słowo koronny, koronnym aparatem używanym w tamtych czasach był Graflex Crown Graphic, używany przez ogromną ilość fotoreporterów w Stanach Zjednoczonych. I jeżeli oglądaliście jakiekolwiek filmy na temat czasów prohibicji, czasów mafii, Ala Capone, czy w ogóle czasów dwudziestych, trzydziestych, czy czasów lat dwudziestych czy trzydziestych dwudziestego wieku, to najprawdopodobniej, najprawdopodobniej gdzieś, jeżeli ktokolwiek robił zdjęcia, a szczególnie zdjęcia z błyskiem, to prawdopodobnie używał albo takiego Graflexa, albo jakiś aparat, który jest o takiej samej konstrukcji. O tym prawdopodobnie można by zrobić osobny materiał. Pomyślę jeszcze, czy, czy za coś takiego się wziąć, natomiast informacji jakichś takich super konkretnych w tym momencie nie mam. Informacje super konkretne mam na temat tego obiektywu, którego historia jest dosyć nietypowa, ponieważ Zmienił się troszeczkę układ, natomiast to jest ciągle ten sam sprzęt, po prostu ja zdjąłem tą gumową osłonę przeciwsłoneczną, którą mam zamontowaną na taśmie na tym obiektywie i zamontowałem na niego ten pierścień, który jest tak bardzo charakterystyczny dla ludzi, którzy, ym, którzy te obiektywy znają. Nie jest to pierścień zbyt użyteczny, według mnie jest on zupełnie bezużyteczny w naszych czasach, ponieważ niepotrzebnie zajmuje dużo miejsca. Natomiast służy on troszeczkę jako taka tabliczka znamionowa, która ten obiektyw, ym, ludziom przedstawia. Ponieważ dowiadujemy się tutaj od, od samej góry, idąc naokoło tej, ym, tego, tego elementu przedniego obiektywu, że jest to e, obiektyw wyprodukowany w Stanach Zjednoczonych przez e, firmę Eastman Kodak w Rochester, New, w Nowym Jorku. No Rochester to jest taki, taka dzielnica, powiedzmy, czy też dystrykt w stanie Nowy Jork. E, I jest to Kodak Aero Ektar e, z przysłoną f dwa przecinek pięć dwa i f dwa i pół e, o długości siedmiu cali, co przekłada się na system metryczny na sto siedemdziesiąt osiem milimetrów. Dowiadujemy się, że jest on przeznaczony do formatu pięć na pięć, w tym wypadku cali. I mamy tutaj numer, numer seryjny E M dwadzieścia cztery siedemdziesiąt cztery. Akurat ten element obiektywu i reszta korpusu obiektywu ma dwa różne numery seryjne. Natomiast o ile dobrze kojarzę, oba te numery seryjne plasują obiektyw, em, obiektyw w produkcji Kodaka na tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok. tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok jest wyjątkowo ważny w tym momencie. O ile dobrze pamiętam, e, sprawdzając numery seryjne aparatu, wyszło, że aparat jest z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego, także już po wojnie. Obiektyw natomiast jest, e, zbudowany za czasów wojny i wojnę, drugą światową wojnę, widział, ponieważ były to obiektywy specjalnie budowane dla, e, dla amerykańskiej armii, dla amerykańskiego lotnictwa. Dlaczego i skąd, skąd taką rzecz wiemy? Trzeba rozpakować troszeczkę to, co tutaj mamy w nazwie tego obiektywu. Eastman Kodak, e, tak samo jak i zakłady Arsenał, które produkowały, e, tak, tak samo jak zakłady Arsenał w Kijowie na, Ukrai-, na obecnej Ukrainie, e, które produkowały dla Z S R R, e, sprzęt optyczny i aparaty, które mogą być nam dosyć dobrze znane. Produkowali aparaty Kijew i produkowali aparaty Zenit, które prawdopodobnie wiele, wiele osób, em, jeszcze kojarzy. Tak samo Eastman Kodak za czasów drugiej wojny światowej, czy też za czasów nawet pierwszej wojny światowej, produkował dla armii amerykańskiej sprzęt optyczny i aparaty. W tym wypadku akurat mamy do czynienia z dosyć specyficzną konstrukcją, ponieważ ten obiektyw nazywa się Aero Ektar. Aero jest tutaj bardzo, bardzo ważnym współczynnikiem w, całej te, w całym tym równaniu, ponieważ to sugeruje, że jest to obiektyw przezna-, przez-, produkowany z przeznaczeniem, żeby latał.
I tak faktycznie było, bo to były obiektywy, które były sparowane z aparatami montowanymi w samolotach dla Armii Stanów Zjednoczonych. Ektar natomiast jest też specyficzną nazwą, którą można sobie rozpakować. E K z tych pięciu liter to jest Eastman Kodak, czyli jest to patent, um, patent tej firmy, e, która go wyprodukowała. Natomiast tar jest końcówką słowa, um, słowa biotar. Biotar jest natomiast konstrukcją optyczną, która została opatentowana przez firmę Carl Zeiss. Carl Zeiss, zresztą inżynierowie Carla Zeissa byli, byli absolutnymi geniuszami, jeżeli chodzi o opracowywanie nowych, nowych receptur na budowanie obiektywów. Akurat planar wychodzi na to, że jest to konstrukcja, która była jeszcze, jeszcze w dziewiętnastym wieku opatentowana, chyba w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym albo w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym. Jest to taka sama konstrukcja jak, jak późniejsze, jak późniejsze biotary, które mogą być niektórym ludziom znane. Biotar i planar to jest praktycznie taka sama konstrukcja optyczna z pewnymi lekkimi modyfikacjami, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o czas produkcji. Natomiast kwestia była taka, że zakłady optyczne Carla Zeissa w Niemczech zostały podzielone na wschodnie i zachodnie, na dwa zakłady, kiedy, kiedy Niemcy byli, kiedy Niemcy były przedzielone murem berlińskim. Także żeby nie wchodzić sobie w paradę do pewnego stopnia, dwa te, oba te różne zakłady Zeissa nazywały te same, te same konstrukcje optyczne w dwa różne sposoby. Także mamy planary i biotary. I w tym wypadku mamy akurat biotara, który jest opatentowany przez Eastman Kodak. Dlaczego akurat została wybrana właśnie taka konstrukcja? Ta konstrukcja ym, optyczna swoją drogą je, nazywa się też ym, bardzo często podwójnym Gaussem i to jest ten pierwotny, ym, pierwotny design. Y, jeszcze w dziewiętnastym wieku było, było opatentowany taki, y, taki design optyczny, który nazywał się Gaussem. Natomiast jeżeli weźmie się soczewki z grupy Gaussa i odwróci się je tyłem naprzód i zbuduje się drugą taką grupę, która jest tak jakby lustrzanym odbiciem siebie nawzajem, to nazywało się to właśnie podwójnym Gaussem. E, układy podwójnego Gaussa miały to do siebie, że dawały dosyć dobrą rozdzielczość i można było budować obiektywy, które były też dosyć jasne. I w tym wypadku akurat takich aeroektarów było to wyjątkowo ważne, żeby, to obie-, żeby te obiektywy dawały i bardzo wysoką rozdzielczość i były dużo, ale to dużo jaśniejsze niż obiektywy innych marek, czy, do, czy też do innych przeznaczeń, które były wtedy w, w latach czterdziestych produkowane. Zresztą nie bez przyczyny ten obiektyw jest postawiony teraz twarzą do, twarzą do kadru, żeby było widać, jak ogromny kawał szkła yy, stanowi przednia, przednia soczewka tego obiektywu, czy też w ogóle przedni układ optyczny tego obiektywu, przednia grupa soczewek nawet, można, tak, tak powinienem powiedzieć. Chodziło o to, że żeby móc szpiegować wrogi front, e, Armia Stanów Zjednoczonych potrzebowała obiektywów, które są wyjątkowo, wyjątkowo jasne, więc przepuszczają bardzo, ale to bardzo dużo światła. To niestety zazwyczaj wiąże się z tym, że im więcej światła wpuszczamy do środka obiektywu, tym trudniej jest korygować tym trudniej jest korygować wady optyczne takiego, takiego układu. Trzeba było więc wymyślić pewną specy-, specjalną technologię, która sprawiłaby, żeby nie tracić tak dużo na rozdzielczości, jak zazwyczaj, jak zazwyczaj się działo przy takich, przy takich eksperymentach. Zresztą też i dlatego obiektywy, które są bardzo jasne, nie były specjalnie popularne w tamtych czasach, ponieważ trzeba wyprodukować kawał szkła i trzeba go też zbudować w taki sposób, żeby, żeby był on wystarczająco ostry, żeby to było po prostu, żeby dawał po prostu obraz, który jest użyteczny. Niestety nie było na takie technologie pieniędzy i nie było na takie technologie zapotrzebowania aż do drugiej wojny światowej. Kiedy to inżynierowie, inżynierowie Kodaka opatentowali bardzo ciekawą rzecz, mianowicie używanie, um, używanie izotopów toru do produkcji jednej z soczewek, które są w tych obiektywach. Używanie izotopów toru spowodowało, że ta jedna konkretna soczewka, której, której odpowiedzialność jest utrzy-, której odpowiedzialnością jest utrzyma-, utrzymywanie bardzo wysokiej rozdzielczości obrazu, faktycznie działała. Ogromnym minusem takiej, takiego, takiego przedsięwzięcia jest to, że izotopy toru są po prostu radioaktywne. W tym momencie jestem w takiej odległości od tego obiektywu, że ta, to, to, to promieniowanie radioaktywne nie jest specjalnie szkodliwe, natomiast ym, znam historie współczes-, współczesne y, różnych problemów, jeżeli chodzi o y, bramki na lotniskach, czy też o to, y, że radioaktywność tych obiektywów po prostu psuje czasami film, który jest, który, którego ludzie chcą używać. Ale to nie jest ważne dla, dla dzisiejszej historii. Także mamy obiektywy, które są bardzo jasne, bardzo dobrze skorygowane, fantastycznymi, współczesnymi, bardzo, ale to bardzo nowoczesnymi technologiami. Zresztą też i przez wiele lat seria obiektywów Ektar produkowana przez Kodaka to była seria najwyższej jakości, najbardziej profesjonalnych obiektywów do najbardziej profesjonalnych zastosowań też. Um, Mamy też mamy przeznaczenie, ym, przeznaczenie lotnicze i to przeznaczenie lotnicze polegało na tym, że takie obiektywy, akurat w tym wypadku ten siedmiocalowy Aero Ektar, który jak już wiemy z tego, z tego opisu kryje klatkę pięć na pięć cali, był montowany w aparatach, które nazywały się K dwadzieścia cztery, czyli Kodak dwadzieścia cztery, po prostu no, nazwa numer, numeru seryjnego, powiedzmy, nazwa porządkowa że tak powiem. Model K dwadzieścia cztery to była ogromna, ciężka, wielokilogramowa stalowa pucha w zielonym kolorze, wojskowym oczywiście, do której był przyfastrygowany właśnie za, te, za ten ogromny pierścień z przodu był taki obiektyw Aero Ektar przyfastrygowany. Aeroektarów jest różnych modeli wiele, ponieważ te aparaty były mniejsze lub większe. Akurat K dwadzieścia cztery był aparatem, który jeszcze względnie można było trzymać w rękach. Natomiast są aparaty, które miały dużo większe obiektywy, dużo cięższe obiektywy, które produkowały też dużo, dużo większy obraz. To był zawsze obraz w kwadracie, ponieważ jeżeli chodzi o szpiegowanie, szpiegowanie wrogich fortyfikacji, kwadrat jest po prostu dużo bardziej, dużo bardziej przyjaznym militarnie formatem, że tak powiem. Te aparaty były budowane w taki sposób, że nie miały, tak jak ten aparat reporterski, jednej kasety, w której mogły być dwie klatki. Te aparaty były na tyle ogromne i ciężkie, żeby, żeby móc do, niej do nich wsadzić ogromną szpulę, na której można było, można było mm, takich klatek pięć na pięć cali, czyli, czyli dwanaście na dwanaście centymetrów, zrobić kilkadziesiąt, czy też nawet, czy też nawet ponad sto, o ile mnie pamięć nie myli. Te obiektywy też były montowane w tych aparatach praktycznie na stałe. One są montowane na specjalnym gwincie, który jest gwintem bardzo niestandardowym, także nikt w czasach, w latach czterdziestych nie myślał o tym, żeby używać takich obiektywów do fotografii takiej normalnej. To były jak najbardziej obiektywy specjalnego przeznaczenia tylko i wyłącznie do użytku, do użytku wojskowego, ponieważ no nie było nie, nie było wtedy nawet takiej myśli jak, jak, jak robienie portretów w świetle, w świetle zastanym, że tak powiem, czyli w świetle naturalnym i jeszcze dodatkowo z bardzo płytką głębią ostrości. Wtedy nikogo bardzo płytka głębia ostrości nie obchodziła. Natomiast w naszych czasach, w dwudziestym pierwszym wieku, już płytka głębia ostrości ma jakiś sens, jeżeli chodzi o artystyczną fotografię portretową. Także tak jak widać, ten obiektyw jest zamontowany do aparatu takim, powiedzmy, bardzo łopatologicznym sposobem, jak wydrukowana z plastiku płytka na drukarce trzy D i ten gwint, którego nie da się, nie da się w żaden sposób zamontować. Oczywiście, jeżeli mamy zręcznego inżyniera, który potrafi, który potrafi kawał płyty, kawał rury P C V, czy też nawet kawał, kawał blachy nagwintować w taki sposób, żeby żeby to się wkręcało i pasowało potem do aparatów, no to voilà, mamy wtedy sprzęt, którego jak najbardziej można używać do robienia portretów. I dlaczego tego sprzętu można używać do robienia portretów i dlaczego jest to tak szalenie ciekawa, e, ciekawa sprawa. Wiąże się to właśnie między innymi z tym, że jest to obiektyw bardzo jasny, dzięki temu, że Wpuszcza bardzo dużo światła do środka, daje on bardzo płytką głębię ostrości, szczególnie jeżeli zapniemy go na aparat, który jest takiego formatu jak ten, czyli cztery na pięć cala, dziewięć na dwanaście centymetrów, no to jest bardzo duży negatyw. Dzięki temu mamy jeszcze bardziej, jeszcze bardziej uwypukloną tą płytką głębię ostrości. Dlaczego akurat taki aparat? Dlaczego nie mam mniejszego średnioformatowego aparatu albo nawet małoobrazkowego aparatu pod to podpiętego? Ano właśnie dlatego, że tak jak tutaj jest napisane, ten obiektyw daje obraz rozmiaru pięć na pięć cali, więc im więcej jesteśmy w stanie wykorzystać z tego pola obrazu, który jest rzucany przez ten obiektyw, tym bardziej e, jesteśmy w stanie wyśrubować, e, tym, tym, tym bardziej jesteśmy w stanie skorzystać z tego, jak fantastyczny obraz taki obiektyw daje. I taki właśnie podwójny Gauss, o którym mówimy, czyli, czyli planar, czyli też, czy też biotar, jakkolwiek to nazwać, czy też jako Helios, który był, jak, który Sowieci i Z S R R produkowało też swoją wersję tego układu optycznego i nazywali ten, ten układ optyczny Heliosem. Helios, bardzo znane, Heliosy to są bardzo znane obiektywy, szczególnie dla ludzi, którzy kiedykolwiek robili zdjęcia aparatami marki Zenit, ponieważ ten pięćdziesięcioośmiomilimetrowy obiektyw ze światłosiłą dwa zero to jest właśnie kopia J F J, J W J z niemieckiego Biotara pięćdziesiąt osiem dwa zero. I tak samo kopia, i tak samo obiektyw Helios osiemdziesiąt pięć milimetrów dwa, jeden przecinek pięć ze światłosiłą jeden przecinek pięć, czy jeden i pół. To jest kopia J F J, tylko troszeczkę wydłużona Carla Zeissa Biotara siedemdziesięciopięciomilimetrowego, też ze światłosiłą jeden przecinek pięć czy jeden i pół. Kwestia tych szkieł jest taka, że produkują one coś, co nazywa się swirly bokeh, czyli wirujący bokeh. Bokeh to jest słowo ze słowa Japoń-, z, słowo ze słowa, słowa, słowo z języka japońskiego i w języku japońskim ro-, oznacza to em, jakość rozmycia tła, czy też po prostu rozmycie tła. Także mamy, yy, yy, przez to, jak bardzo wadliwa jest ta konstrukcja optyczna, yy, tło nie rozmywa się w taki bardzo gładki, bardzo kremowy, bardzo pożądany przez wielu współczesnych fotografów sposób. Tło, szczególnie jakieś jasne bliki, szczególnie jakieś rzeczy takie jak y, oświetlone liście y, w tle, czy gałęzie oświetlone w tle, czy jakieś drobne elementy, które odbijają światło, będą rejestrowane na klatce w taki sposób, że będzie to taka, taki, takie dwa, taka łuska powiedzmy w kształcie, ponieważ nie będzie to okrąg yy, ani pierścień, będzie taki jakby spłaszczony pierścień. I przez to, że, yy, przez to, że jest to konstrukcja optyczna takiej, takiej, takiego, a nie innego typu, ten obraz troszeczkę tak jakby wiruje wokół, yy, wokół centrum kadru. Jest to spowodowane tym, yy, jak bardzo wadliwa jest ta, optyc-, ta, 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 yy, ta konstrukcja optyczna. To jest tylko sześć soczewek, o ile dobrze kojarzę, trzy z przodu, trzy z tyłu, albo cztery z tyłu, ponieważ może być to troszeczkę zmodyfikowany układ um, podwójnego Gaussa. Soczewka z przodu jest bardzo wypukła, Także um, najprawdopodobniej dzieje się to w taki sposób, że to, co jest w samiutkim centrum kadru, jest na jednej płaszczyźnie, natomiast to, co już jest na krawędziach kadru, tu gdzie ta soczewka jest bardziej, bardziej wklęsła, też jest rzucane na, yy, na film w bardziej wklęsły sposób. Także nie mamy płaszczyzny ostrości, która jest płaska, tylko mamy płaszczyznę ostrości, która jest delikatnie wypukła, więc to, co mamy na środku, jest yy, ostre, natomiast to, co mamy troszeczkę bardziej na boku, zaczyna sobie jeszcze być bardziej wygięte i przez to, jak bardzo wygięty jest ten obraz i jak bardzo niedoskonały jest przez te właśnie bliki i przez te, um, i przez te obwódki, obważanki takie powiedzmy, które, które, które są rzucane, sprawia to, że jest, że jest to obraz, który ma wyjątkowo dużo charakteru. Niektórym ludziom się taki obraz nie podoba, niektórym ludziom się taki obraz wyjątkowo podoba. Ja akurat jestem w tej drugiej grupie w tym wypadku. I w przeciwieństwie do obiektywu, do konstrukcji tego samego typu, ale przeznaczonych pod aparaty małoobrazkowe i średnioformatowe, jeżeli chodzi o tak duży układ y, soczewek, który rzuca obraz na tak duży, na tak duży, na tak dużą klatkę, ten y, bardzo charakterystyczny, y, wirujący, wirujący bokeh nie jest aż tak bardzo wirujący i aż tak mocno odwracający uwagę od fotografowanego y, obiektu, czy też, czy, czyli naszej modelki, czy modela, czy tam cokolwiek, y, cokolwiek sobie, y, sobie fotografujemy. Także E, oczywiście Brytyjczycy mieli swoje odpowiedniki tych obiektywów i też ty, i, i także tych aparatów. Tak samo Sowieci mieli swoje odpowiedniki tych obiektywów, tych aparatów. Nie pamiętam, jak te sowieckie odpowiedniki się nazywały. E, Amerykanie robili aparaty, które nazywały się, nazywały się K dwadzieścia cztery. E, Brytyjczycy robili aparaty takie, dokładnie takie same, tylko że z wyprodukowanym w Wielkiej Brytanii układem optycznym. E, One się nazywały F dwadzieścia cztery. Postaram się tutaj gdzieś jakieś zdjęcia z Wikipedii w międzyczasie wrzucać. Natomiast teraz kilka przykładów tego, jak taki, taki oto układ, czy też jak ten obiektyw z różnymi innymi aparatami, ponieważ ja mam go w tej chwili podpiętego pod wielki format, ale dużo zdjęć robiłem też tym obiektywem na średnim formacie. To zobaczycie sobie teraz kilka przykładów, co taki układ optyczny potrafi zrobić i może niektórzy z Was zrozumieją, dlaczego jest to dla mnie tak bardzo przekonujące i dlaczego mówię o tym z takim, z takim podekscytowaniem. Także to tyle, co było dla Was na dzisiaj. Pozdrawiam, mówię do Was Knur Konesur.